Panie redaktorze, no ale umówmy się, no piszecie wy, dziennikarze, różne wolne media, które jeszcze się ostały, również informują o aferach. Jak to jest, że partia PiSu jest dzisiaj dalej teflonowa i ma trzydzieści procent, trzydzieści trzy procent poparcia i jakby nic jej nie rusza, nic nie jest niezatapialna?
Ja nie jestem przekonany, czy ona jest teflonowa dalej, bo nie jest, bo straciła jednak sporo głosów. Mamy, mm, i to też jest taki właśnie pomysł propagandy PiSu. No, mamy sondażownię nie wiadomo skąd, e, które podają wyniki badań też nie wiadomo skąd. E, ja nie wierzę niecertyfikowanym, niezrzeszonym w organizacji branżowej e, sondażowniom, tak? I mam duże podstawy, by nie wierzyć w te, w te, w te wyniki. E, ale nawet jeśli się spojrzy w część tych wyników, to, to nie jest tak, że PiS ma poparcie bardzo jakieś takie, z które, z którym się nic nie da zrobić, tak. E, mam wrażenie, że mm, ta partia nie ma pomysłu, tak, na, na to, jak e, przejść przez ten kolejny rok. Na pewno nie ma pomysłów żadnych dotyczących e, problemów gospodarczych. E, to jest partia, która potrafi wydawać e, pieniądze, nie potrafi ich zarabiać, pieniędzy generalnie już nie ma. O tym wiemy. To jest partia, która potrafi dbać jedynie o swój wizerunek, natomiast w mediach, poprzez media, które są od niej zależne, bezpośrednio lub pośrednio. To jest partia, która no, posługuje się tylko nienawiścią, podziałem, tworzeniem konfliktów. To jest ich główna metoda polityczna. No i to, że ma trzydzieści procent społeczeństwa, no takiej części społeczeństwa na razie ta partia pasuje. Taka część społeczeństwa e, skorzystała na, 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 na rządach tej partii. E, Polityka socjalna PiSu, czyli jest e, dla, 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 dla ludzi przekonywująca, czy była e, pierwsza partia w historii wolnej Polski, która zaczęła ludziom pieniądze dawać do, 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 do kieszeni. To nie mogło zostać bez, bez echa. I też pierwsza partia ludzi, która zaczęła Polaków w tak brutalny i obrzydliwy sposób okłamywać. No przecież cała działalność telewizji polskiej, T V P Info, innych mediów narodowych i tych mediów, które PiS wspiera bardzo hojnymi dotacjami, no polega na tym, żeby po prostu ludziom wmawiać nieprawdę. Że w Polsce jest wszystko świetnie, że wszystkiemu złemu jest winien Tusk, Niemcy, Unia Europejska, inni wrogowie, że Na zachodzie to ludzie się boją wychodzić z domu po zmierzchu, bo migranci szaleją i gwałcą kobiety. No, przerabialiśmy to wszystko już tysiące razy, to już nie ma sensu nawet tego, e, tego powtarzać. No, ludzie poddani manipulacji. Ja pamiętajmy, jakie ma zasięgi e, telewizja <laughs> narodowa, no też odpowiednio się zachowują. Mamy raport z wyborów w Polsce, wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie O B W E wprost powiedziało, że on nie był uczciwy, tak. Właśnie przez to propagandowe przegięcie T V P. Pamiętamy te materiały w stylu Korei Północnej, jakie dziennik telewizyjny wtedy puszczał na rzecz Andrzeja Dudy. Andrzej Duda wygrał w nieuczciwy sposób, tak. I, i to trzeba mu nieustannie e, powtarzać. I w, więc e, do wyborów zostało jeszcze sporo czasu. Sytuacja na pewno się nie stabilizuje, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze. No i wszystkie takie zmiany w Polsce gwałtowne przebiegały zawsze na, z powodów czynników ekonomicznych, a nie politycznych. Mnie to osobiście bardzo dojmuje, tak, i no wręcz boli, tak, że od lat piszemy o praworządności, o wolności, o demokracji, o instytucjach demokratycznych, o ładzie demokratycznym, jaki powinien być, jak jest zniszczony. Piszemy o wolności mediów, o wolności słowa, o wolności religijnej, o nadużywaniu właśnie, ograniczaniu tych wolności przez władzę. E, piszemy o Europie, e, piszemy o e, perspektywach i wartościach, jakie, jakim kieruje się Unia Europejska. I to nie będą czynniki, które doprowadzą do, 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 do zmiany jakiejkolwiek w Polsce. Jeżeli cokolwiek zaszkodzi PiSowi na tyle, żeby stracił władzę i to w sposób taki mocny, to, to będą to kwestie ekonomiczne. To będzie inflacja, którą rząd najpierw rozbuchał, teraz nie jest w stanie opanować, związana z tym drożyzna, e, związane z tym problemy z, ze wzrostem e, gospodarczym, e, zadłużeniem e, i tak dalej, ale to są, nawet jeśli by doszło do tej zmiany, e, to jest to też fatalna wiadomość, bo ktoś to będzie musiał posprzątać. A jak wiemy z podręczników, no nie da się inflacji e, uleczyć w łagodny sposób, tak jak się nie da pewnych schorzeń tylko i wyłącznie syropem czy, czy, czy witaminą C wyleczyć. No, trzeba będzie działać w jakiś sposób radykalny i to, to, to może być bolesne i może być zabójcze dla, dla nowej władzy. Być może może nawet taka estetyka PiSu.
Coś spotkałem się z takimi sformułowaniami właśnie, no prowadźmy teraz kraj do, do ruiny, oddajmy im go na chwilę, a są cztery partie opozycyjne zaraz się pokłócą, to nie będą w stanie w ogóle rządzić, a potem, a potem weźmy już wszystko. Nie trzydzieści czy tam procent, tylko, tylko po prostu większość konstytucyjną, która już pozwoli zrobić nie Budapeszt w Warszawie, a Ankarę. Eee, wierzę, że to się tak, tak, taki scenariusz się państwu z PiSu bardzo, bardzo, bardzo marzy, szczególnie jednemu przywódcy tej partii.
Ale to, to, ale to będzie by tylko możliwe, jeżeli opozycja, przypuśćmy, wygra i nie dopuści do rozliczeń PiSu. W momencie, kiedy wydaje mi się, że w końcu dojdzie do rozliczenia PiSu, no taki scenariusz nam nie powinien grozić. Powinno na pewno kilka nazwisk zniknąć na zawsze z polityki.
No. Ale, ale jak no, jesteśmy w kraju demokratycznym i chcemy, żeby Polska była demokratyczna. I nie można rozliczać przeciwników politycznych tak jak PiS teraz działa, tak? Czy podłączając im Pegasusa i robiąc nagonkę wobec nich w, w, w mediach narodowych. No. Żeby kogokolwiek pozbawić możliwości funkcjonowania w polityce, jest potrzebny wyrok sądu. To wyrok prawomocny. A, a PiS robi wszystko, żeby na przykład tak, prokuratura będzie po zmianie władzy pod kontrolą e, prokuratora krajowego, tak. E, dalej będzie trwała kadencja Andrzeja Dudy. W Trybunale Konstytucyjnym będzie dalej zasiadała Julia Przyłębska i to całe towarzystwo z duberami włącznie. E, więc w Banku Centralnym będzie dalej rządził Adam Glapiński. No i jest cała masa niewiadomych, jak te kwestie rozwiązać, żeby móc skutecznie rządzić. Bo weto prezydenta odrzucić, trzeba mieć dwieście siedemdziesiąt sześć głosów, tak. Ale co jeśli Trybunał Konstytucyjny będzie uznawał po prostu taśmowo każdą ustawę za niezgodną z konstytucją i ją unieważniał? No, to, to są takie przykłady, które chyba no jeszcze są przedwczesne do analizowania, bo jeszcze opozycja nie, nie rządzi, ale ja odrzucam możliwość działania na, na drodze niedemokratycznej, bezprawnej. Raczej nie zbuduje się państwa, nie wzmocni się demokracji w Polsce, jeżeli przywracając ją będą łamane praworządne, demokra- demokratyczne zasady, tak. Aczkolwiek uważam i myślę, że nie jestem tu odosobniony, że takie rzeczy jak afera wokół wyborów kopertowych, no nie może przejść obojętnie, tak. Takie rzeczy jak zmarnowanie miliardów na budowę elektrowni węglowej w Ostrołęce również. Eee, czy jak marnowanie milionów, czy właściwie już miliardów złotych na, na, na propagandę w rozmaitych mediach, czy, czy budowa przekopu, tak, który służy jedynie żaglówkom.
I tak dalej, i tak dalej. Takich przykładów po prostu marnowania pieniędzy podatników jest, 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 jest mnóstwo i, i karygodnych, karygodnego ma-, marnowania pieniędzy. I w każdej tej sytuacji myślę, że trzeba będzie każdą sytuację prześwietlić i mm, sprawdzić, czy nie doszło tam do, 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 do przestępstwa. Patrząc na skalę i na bezczelność, tak, w jakich niektóre te rzeczy są robione, no to, to przypuszczam, że prokuratorzy już oczywiście nie będący marionetkami ministra sprawiedliwości będą mieli, e, będą mieli co robić.
Ale widzi pan to bardziej optymistycznie czy pesymistycznie? Bo brzmi pan trochę pesymistycznie.
No ja jestem umiarkowanym optymistą, może niepoprawnym. E, pesymiści mają zawsze rację, więc trzeba być optymistami. E, ale no, ja nie, nie, nie postawiłbym żadnej tezy, jak się skończą wybory. No, czeka nas szalony, e, obrzydliwy, przypuszczam, rok, pełen e, koszmarnych zagrań. Spodziewam się naprawdę bardzo złych rzeczy e, po stronie rządu. No tonący brzydko się chwyta, jak mawiał klasyk. Mm, wierzę w siłę polskiego społeczeństwa demokratycznego, które w tych siedmiu latach jednak urosło, wzmocniło się, skrystalizowało. Natomiast e, spodziewam się po prostu, że nie cofną się przed niczym, żeby tą władzę utrzymać właśnie po to, żeby nie iść do, do, do więzień. No i zobaczymy, kto wyjdzie tutaj silniejszy, czy, czy, czy władza przypominająca w wielu swoich działaniach, akcjach, postawie władzę, władzę komunistyczną, bądź bolszewicką, czy otwarte społeczeństwo, tak, Rzeczpospolitej. To jest przed nami.
A jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić nam łapki w górze, zasubskrybować nasz kanał oraz kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco.